Bo to będzie właśnie na tym trybie bitwy pancernej właśnie.
A to będzie ta, no... Nie, która będzie teraz?
Teraz będzie ta górska, tak, śnieżna.
Śnieżna? O Boże.
Ale nawet.
No. No, tutaj musimy się trzymać razem.
Też mi się podoba. Właśnie na tamtej mapie się rozgrzewaliśmy, bo ziomkowi siostra nakładała... Nie, ziomka siostra nakładała coś tam. Jakiś makaron czy coś.
O, powiedzmy tak, przygotowywałem obiad.
No niech będzie. I przez prawie 300 ticketów to robiła. O, mech.
Jak już to 100.
No, <laughs> niech będzie, żeby trochę zaokrąglił, jaką masz okropną siostrę.
Z połowę. Szkoda, że nie mogę mieć cały czas 60 FPS-ów. A byłoby tak super. A ty właśnie masz cały czas 60?
No właśnie ja mam cały czas 60.
Zmień magazynek na coś innego.
Na 30. No się zespawnowałem za późno.
Nie ma tu helikopterów ani śmigłowców. Co tu się dzieje?
Dobra ziomek, to tam dogonisz mnie gdzieś.
No, już pędzę. Tylko nie jedź na szybcie, bo będzie ciężko mi cię dogonić.
Wiem, nie jadę. Staram się przynajmniej. Chociaż z tej góry tak się zapieprza, że...
Lol, znowu.
Wii.
A, bo ty zjechałeś na dół. Z tej góry to tak trochę za wolno jedzie ten niszczyciel czołgu.
No w sumie to jest przynajmniej ten niszczyciel czołgu jest o wiele szybszy niż to działo samobieżne. Jak ja kiedyś próbowałem jeździć tym działem tam pod górkę, to trochę lipa była.
No i zginąłem.
Czemu to zepsute? Ja nie chcę zepsutego.
Również wspomnę wam takie coś, że czołgi, niszczyciel czołgów zabija czołg, czy tam niszczy bardziej, na dwa hity. Nie ma takiego czegoś, że unieruchomienie, tylko po prostu od razu dwa hity i po czołgu. Przynajmniej ja tak miałem.
Ale musi mieć chyba te pociski kumulacyjne, czy nie?
Nie, nie, ja rozwaliłem ze zwykłych pocisków. Nie wiem, może ten czołg miał niepełne życie, ale wiem, że nie był unieruchomiony. I ani razu w niego nie strzeliłem, więc... Również tym niszczycielem strasznie rzuca, jak on strzela. Może dlatego, że o wiele potężniejsze.
No!
Wow, co ten czołg taki silny? Opancerzenie? Nie wiem, to się wcale nie sprawdziło to, co ja mówiłem, bo teraz ten czołg rozwaliłem na kilka razy. Mech.
To odpowiedź bardzo prosta. Widzowie będą wiedzieli. Nie ufać Nefariusowi.
No dokładnie, tak, jestem taki kłamca.
Kłamie.
Pokuta po prostu dla mnie taka, nie wiem, na kolanach do Częstochowy albo gdzieś.
<laughs> Cii, zrobimy mu niespodziankę.
Zespawnujesz się?
Nie tobie, innemu kolesiowi.
Aha, trollolo.
No. Raz dostał. O, w dupę, ale za nisko. Ha! Już przejechałem go. Ups. Sosna byle jaka mnie powstrzymuje. Wstyd. I w Nefariusa. <laughs> O mój Boże.
Dobrze, że mnie nie wepchnąłeś, kurczę, do jeziora tego zamarzniętego, bo tutaj gdzieś jest wejście. Dobra, jak widzicie, wrogowie wzięli i uciekli.
Co? Odpuścili sobie.
O, tam coś widzę.
Chodź. O. Ui. To nisko. We mnie celujemy, co? No i do...
Unieruchomienie.
Dostałem.
I zniszczę je.
I asysta. Jak ty to robisz, Nef?
Średnio ogarniam. Tak to zrobię.
Jeszcze jeden przyjaciel.
Aha, widzę.
Jeden Maciek z klanu. No celuję w niego i nie mogę go trafić. No, nieruchomienie. Dostał.
Pozwalam ziomkowi więcej mówić, bo się potem płakał, jak nagraliśmy tamten odcinek, że za mało mu pozwalam mówić.
Żyje? Uciekł. Ale ty już to mówiłeś tak w ogóle.
Co?
Coś tu mówiłeś.
Aha, kurczę, powtarzam się. Źle jest ze mną.
Haha.
To koniec. Było miło. Umieram. Tak. I tak ci konta do GW nie dam.
Tak. No. O ty. Ej, trzy pojazdy.
Widzę, już dwa.
Ten laser go zdradza. Unieruchomienie. Chyba już nic nie zostało. 70 ticketów.
Ogólnie bardzo mi się też podoba na tych nowych map, znaczy na mapkach, głównie to na tej pancernej tarczy, to, że jeśli zniszczymy, im dłużej trwa rozgrywka, tym na polach pojawia się coraz więcej wraków, których nie da się tam rozwalić.
O! Coś widzę. A. Dwa.
Więc to jest też bardzo wpływa na klimat.
No, te wraki. Super sprawa. Je, zniszczenie. <clears throat> Dobrze, że już końcówka.
No, coś kurczę, trafiliśmy na niezbyt dobry team.
O ja, wjechał do jeziora. Kolo. Ale ogar.
No właśnie widziałem, kurczę, chyba nie chciał zginąć za pomocą, wiesz, was, tylko po prostu.
O ja, jest. <laughs> A i tak zginął.
Wow, udało mi się ich nie zabić. 7-1, nawet nie staty.
2-2.
Oni mają najwięcej to 300 punktów. LOL. Omyki. Może mi zrobi mi plecki.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Asysta, cholera. Unieruchomienie i asysta znowu. Nienawidzę asyst. 18 ticketów, proszę państwa. O, czołg.
Co za emocje. Proszę państwa, czy uda nam się obronić punkt?
Unieruchomienie. 13.
Nefarius Pirat.
Wręcz... <laughs> Ale strasznie ich jedziemy. 190 tego. Do 9.
A, co mnie zaczęli napieprzać.
Ała. Przecież nie zginę na koniec. A za mną, tu! Fuck!
Dobra, zostały dwa punkty.
Dostał.
Więc... No i pięknie.
Unieruchomienie.
Twój zespół wygrał.
Tu, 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 tu.
Świetnie.
Udało się!
No i to była już ostatnia mapka, jaką mogliśmy wam pokazać. Tą razem ziomek się pożegna z wami.
Było nam bardzo miło. Trzymajcie się, tu ziomek.
Nefarius, papa.
I był ze mną. No, a to był Armor Kill w wydaniu duetu Nef i Ziomek.
Tak. I najlepszym graczem jestem ja, ha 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 ha.
Trzymajcie się, cześć!
I najlepsza drużyna, lol. Dobra.
No wiesz, dałem ci fory.
Ha, cześć. No cześć, tak, cześć.
Trzymajcie się, cześć. To ja wymiatam.
Wymiotujesz chyba.